Yo, siemanko, z tej strony Stefanko siedem. Dzisiaj gramy w Piggy, ja jestem Piggy od razu na starcie, a to jest moja koleżanka, bo dzisiaj gram z moją koleżanką, nie będzie jej słychać, ale ogólnie... E! E! O, i teraz ją załatwię. Teraz, teraz ją, teraz. E! Patrzcie! Wiem, że tak niespodziewanie wam powiedziałam, że jest Piggy, no ale już ten... Zobaczcie, jestem Piggy ogólnie, tak sobie dzisiaj zagrałam w Piggy. Tak stwierdziłem, że to będzie fajny odcinek. Więc ogólnie teraz już załatwiłem moją koleżankę, załatwiłem już wielu. A oni tutaj nie wyjdą. Ja ogólnie tu stawiam pułapeczkę. No i idziemy, gdzie jesteście? Może na dworze? Czekaj, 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 bo oni teraz będą zielony klucz pewnie otwierali. Otwierali będą teraz zielony klucz. Dobra, czekajcie, bo ja tutaj jestem. No widzicie, moja koleżanka tu mi napisała i Stefan. Też jej odpiszę. Ale dobra, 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 mam cię, dziewczyno, mam cię, dziewczyno. Już mi nie wyjdziesz, bo tu ci zostałam pułapkę. I game over! Yes! Zobaczcie! Wygrałem! Wygrałem! Napiszę, że nag... Czekaj, czekaj, czekaj. Teraz muszę wyjść. Yy, play. Nagrywam. Muszę to napisać. Nag... Nagrywam. Chcę napisać. Yy... YouTube. Nagrywam na YouTube. Dobra, bo moja koleżanka nie, że ja nagrywam. Okej. Player. Player. Ej, coś jeszcze ogólnie nagrywam na YouTube, bo że jacyś mnie poznają jacyś. No. No. Serio. O nie! Serio. Karniwal i moja koleżanka jest Piggy. Załatwi nas, coś czuję. Coś czuję, że nas jesteśmy w grze. Już jesteśmy, jak widzicie, widzowie. Teraz od razu biegniemy po zielony klucz, który jest prawdopodobnie tam. Tam się odrodzi Piggy.
Nie, tu dzisiaj tu nie ma, ale mamy plank, czyli deskę. O nie, już za, już się odrodzi za chwilę Piggy. O nie, o nie, o nie, jak ona wstanie. Dobra, ktoś musi otworzyć już do karniwala przejście. Pierw musimy szukać. Zobaczcie. Piggy wstała, czyli moja kuzynka. Znaczy koleżanka, przepraszam, pomyliłem się. Przepraszam, głupi błąd, ale dobra. Żeby jej tu nie było. Ona tu jest. Idzie! Idzie! Piggy! To Piggy! Piggy! Uciekaj! Ej, gościu! Dziewczyno, otworzyłaś już zielony klucz? Potrzebny nam jest zielony klucz. Gdzieś tu Piggy idzie. Gdzieś tu idzie Piggy. Ja obczałam dobrze karniwal. Jestem dobry, tylko może boję się, że mnie Piggy złapie. Że mnie za chwilę... Ej, nie! Bot jest! Bo moja kuzynka się... Moja koleżanka się rozłączyła. Ej, dlaczego ja mówię... Dlaczego ja mówię... Kuzynka? Nie wiem. Nie wiem. Tak mi się coś myli ciągle. Ktoś otworzy wreszcie czerwony klucz? Otwieraj zielony, tam masz, dziewczyno. I bierz czerwony, bo ja mam planka. Ja mam planka, dziewczyno. Bierz czerwony klucz! I biegnij. Bierz czerwony klucz. Otwieraj nam drzwi. Otwieraj nam drzwi. Otwieraj. Ja idę z tamtej strony. I tam dam planka. Dziewczyna też chodzi w koło tak jak ja i pewnie szuka dobrego... No... Szuka dobrego czasu na otwarcie ta dziewczyna. No spiesz się, dziewczyno. No otwieraj, bo ja mam, bo ja mam planka. Ma, dziewczyna otworzyła, ja jeszcze idę jedno kółko zrobić. Ja mam planka. Ja mam planka. Plank. Gdzie tu jest Piggy? O nie, to jest Piggy. Dobra, otwieramy ogólnie tutaj to przejście. Ogólnie to przejście. Dobra.
Uciekamy i szukamy następnych rzeczy. Ogólnie tam teraz. O nie, tam jest Piggy. Piggy. Piggy tam jest. Piggy! On ma secret code! On ma koda! On ma koda! Tamten gościu miał koda, widzicie? Ta dziewczyna chodzi z niebieskim kluczem, jak on już jest otwarty. To już jest otwarte dawno. Tutaj to jest przejście. Coś tu już... Nie, ammo. Mam amunicję. Lepiej mieć klucz. Tylko ammo. Patrzcie, amunicja. On ma amunicję, ale... No po co ma amunicję? Nie ma nawet broni pewnie. Trzeba teraz młotek. Ja tej dziewczyno, kto ma... Kto ma klucz? O nie. Nie ma tu tego klauna? Nie ma. Tu jest secret code. Ale czy ona... Key code. Key code. Tylko te deski tam zostały. Młotek. Kto ma młotek? Ty masz młotek? Ty masz biały klucz. A ci już, na mnie już nie jest. Ła! No ma tylko ten. Idzie tu. Idzie tu. Idzie za mną? Tak! Idzie za nami. Nie! Widzowie! Ten głupi klaun nas złapał! Nie! Oni znaleźli to? Patrzcie, oni nawet nie znaleźli tego młotka. Bo do młotka jest potrzebny... I co jest potrzebne?
Oni mają tylko tu broń. A młot? Dobra, zastrzel Piggy. Teraz oglądamy go. Zastrzel Piggy. Zastrzel Piggy, gościu. Najlepiej teraz, żebyś zastrzelił Piggy. Okej, zastrzelić Piggy. Dobra, gościu. Jest. I bierz młot. Szukaj młota. Szukaj młota. Powtarzam ci, gościu, szukaj młota! Tu jest potrzebny ten młotek, a ten młotek prawdopodobnie może być tam. No chyba, że tu chyba, że jest ten młotek. Nie. Tu mam pomarańczowy klucz. A to mu nic nie da, bo oni już mieli, zdobyli biały klucz, a tam jest potrzebny. Piggy już, już chyba żyje. Chyba ten. Ja cię kręcę, będziemy patrzeć do końca, jak on to zrobił. No gościu. Jest! Dobrze! Dobrze! Tak trzymaj! Gościu, trzymaj tak! Masz młotek! Masz młotek! Wygrają to! No, ja nie wygrałem, ale oni to wygrają! Ej, dlaczego on nie chce wejść? A, pokazuje innym, że też weszli! Pokazuje reszcie, żeby, żeby weszli. A Piggy się tam zablokowała, widzicie? Pokazuje reszt, reszcie, żeby weszli. Reszta wchodzi. Keycode. Nie mają. Brawo. Brawo! A ta dziewczyna, dlaczego ty stoisz, dziewczyno? Ta dziewczyna nie chce wejść. Niepotrzebny ci już. Open! No są drzwi, nie rozumiesz? Przecież tu już nikogo nie ma więcej. Będziemy tu tak stać godzinę, ona to specjalnie robi. Do końca, do końca będzie rundy stała, tak jak głupia. Jest wreszcie, super dziewczyno. Jest, jest, wiesz, wreszcie. Wreszcie jest, wreszcie. Yy, no, tu jest moja koleżanka. No i jakiś zero, no bo był bot. Piggy była. Ja cię kręcę już dziesięć minut, no to jeszcze jedna z mapka i kończymy ten film, widzowie, no. Tak, niestety. Kurczę, żeby... Może jakiś kolega niechby się tu dołączył. Może Ninja Wojti, LukeMX trzy, Kinaku. Jest! Ale będę select. Ja nie będę pewnie pi playki, ale no można zawsze na playera zagłosować. Dobra.
cztery, trzy, dwa, jeden, zero i infection. Przecież to nie ma infection. Ja jestem Piggy! Ja, co to jest? Pomieszane, zbagowało się, przecież tam nie było infection. I dlaczego ja jestem Piggy? Dobra, widzowie, wchodzę w to! Wchodzę w to! Wchodzę w to, że jestem dwa razy Piggy normalnie. Wchodzę w to! Wchodzę to, wchodzę w to, widzowie, wchodzę w to. Tam, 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 tam. Mam tu kosę i cię nią załatwię. Tralala. Ej, dlaczego, dlaczego w grze Piggy to nie jest przecież Piggy, przecież to nie jest świnia. To jest przecież ptak. To dlaczego? Przecież to nie jest świnia. To dlaczego w Piggy jest ptak? Przecież to ma chyba bardziej polegać na świni, nie? Świnia, która cię goni, a nie ptak, który cię goni. Co nie? Jest, ja cię zaraz tu, gościu, dopadnę. Pa, ucieknie, ucieknie! Uciekła, ale to jest infection, więc będę zarażał ludzi. Ludzie mi będą pomagali. Tam, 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 pam, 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 pam. Halo, ludzie! Chodźcie tu do mnie. Pomożecie mi załatwić. O, patrzcie, ludzie się boją. A, już ją załatwił. Ale ona już się nie zamieni niestety, bo już nie będzie infection. O! Dziewczyno, mam cię! Tamten chłopak, co ty tam robisz? Chłopaczku. Chłopaczku, co ty tu robisz? Ja te nie mogę ich ciągle złapać. Ej, ja nie mogę żadnych pułapek. Aha, bo to jest infection tryb. To dlatego ja nie mogę żadnych pułapek stawiać. Teraz ich załatwimy. Teraz, o, chodźcie, chodźcie dziewczynki. Chodźcie do mnie. Ja tej... Zawsze tak mi dobrze szło w infection. W infection mode. W infection mode. E! To! No, będę cię miała teraz. Załatwię.
Tyrym, tym, tyrym, tym, tym. O, o! Nigdy. Ja tego gościa idę, tą dziewczynę. O, o, o! Kiedy będziesz musiała wyjść. Już są, jest już trzech nas! Tamta dziewczyna załatwi. Chodź, teraz już na mnie uciekniesz. Tam tarap. Ej, każdy jest normalną Piggy, ja jestem najlepszą Piggy. B- jestem ptakiem. Dobra, widzowie, to chyba by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. A ja się już z wami żegnam. Wbijajcie sobie łapki. Pa, pa!